To gdzie właściwie jest Yennefer?
Hmm, nie wiem. Czemu pytasz?
Bo się dziwię, że cię tak puściła.
Co to znaczy puściła?
Nic, nic. Po prostu mam wrażenie, że nie lubi spuszczać cię z oczu. O, zobacz, tam są.
Potwornie tu jasno, aż w oczy kole.
Świeże powietrze dobrze ci zrobi.
Bogowie nie będą zadowoleni.
Jarlu, to nasi goście, pamiętasz?
Co ci się stało w rękę?
Poświęciłem ją bogom.
Wybacz, Jarlu, Geralt nie zna jeszcze dobrze naszych obyczajów. Na Skellige jesteśmy blisko bogów, a im ktoś jest bliżej, tym składa im większe ofiary. Wierzymy, że najwięcej, co człowiek może dać, to własny ból i poświęcenie.
Słyszeć głos bogów to dar, nie poświęcenie.
Te głosy, które słyszysz,
Głosy bogów.
to ma raczej związek z twoim zmarłym bratem.
Powiedziałam Geraltowi o Akim. Doszliśmy do wniosku, że...
Że bogowie mają do ciebie żal z jego powodu. Dlatego trzeba go przeprosić.
I ja... Ja nie chciałem. Aki wpadł do wody, bogowie się rozgniewają.
Rozgniewają się, że chcesz pogodzić się z bratem? Skaliscy bogowie są aż tak okrutni?
Są sprawiedliwi.
Sprawiedliwość wymaga, żeby oddać zmarłym to, co im się należy.
Co powinienem uczynić?
Pamiętasz, w którym miejscu Aki wpadł do wody?
Na wschodnim krańcu wyspy, niedaleko wejścia do zatoki. Zniosło nas pod igłę Ululi.
To niebezpieczne miejsce. Zdradliwe wiry pochłaniają tam rok w rok co najmniej kilku żeglarzy.
Musimy tam popłynąć. Żeby duch Akiego mógł spoczywać w pokoju, trzeba zwrócić browar jego szczątkom.
Nie, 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 nie! Bogowie będą źli. Ja czuję to.
Jarlu, nie lękaj się. Bogowie kochają ciebie, kochali i Akiego. Na pewno tego chcą.
Hmm. Może wystarczy, jeśli popłynę sam. Ostatecznie chodzi o to, żeby oddać miecz, mniejsza o to, czyimi rękoma.
Aki miał przy sobie coś, po czym mógłbym go rozpoznać? Coś, co wytrzymałoby pod wodą tyle czasu?
Miał rodowy pierścień.
To powinno wystarczyć. Płynę.
Topór, to jest to. Miecze na plecach tachać.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić.
To chyba tutaj. Kończmy to. Zdychaj.
Zobaczymy, czy to coś dało. Czas wrócić do Udalryka.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba zgasić. Ciągną tacy z kontynentu.
Ale czemu? Czemu to zrobiłeś?
Co się dzieje?
Udalryk. Głosy kazały mu wyłupić sobie oko.
Co? Czemu to zrobiłeś?
Taka była wola bogów. To ofiara za Akiego.
Kiedy bogowie przemówili? Zaraz jak wypłynąłem?
Jakiś czas potem zmogła mnie senność, położyłem się. Wtedy objawili mi swoją wolę.
Zawsze przemawiają, gdy śpisz?
Zawsze.
Co wtedy widzisz? Wzywają cię w jakieś konkretne miejsce?
Do mojego dawnego domu każą palić pochodnie i przemawiają z cienia.
Czego dokładnie chcieli bogowie, pamiętasz? Co ci powiedzieli?
Byli źli. Głos powiedział: podły człowieku, nie pomogłeś Akiemu, a teraz nie popłynąłeś błagać o przebaczenie. Wykol sobie oko, cierp i żałuj za zło, którego dokonałeś.
Bogowie objawili ci kiedyś swoją postać? Czy zawsze to tylko cień?
Raz jeden zebrałem się na odwagę i we śnie roznieciłem mocniej pochodnie. Wtedy ujrzałem zatartą postać siedzącą w cieniu.
Bogowie zawsze oczekują, że złożysz im w ofierze swoje cierpienie?
Tylko ono jest im miłe, dlatego chcą go coraz więcej.
Powiedziałeś, że bogowie przemawiają z cienia. To dlatego nie pozwalasz palić tu światła?
W moich snach czasem widzę ich postać, gdy pochodnie palą się wystarczająco jasno.
To wielki zaszczyt widzieć bogów. Może gdyby w domu było jaśniej, widziałbyś ich też na jawie.
Zwykli ludzie nie są godni oglądać ich oblicza.
To nie duch brata go prześladuje. Zwróciłem miecz i nic się nie zmieniło.
No to co mu jest?
Możemy gdzieś porozmawiać na osobności?
Chodźmy do pokoju gościnnego. No więc, wiesz, co to jest?
To Him, istota pokoniunkcyjna, bardzo rzadka i bardzo groźna. Przyczepia się do człowieka, który popełnił podły czyn. Przez lata żeruje na jego bólu, podsyca wyrzuty sumienia, w końcu zmusza do okaleczenia.
Brzmi niewesoło. Da się go jakoś pokonać?
Hmm. Teoretycznie są dwa sposoby. Hima podobno można oszukać. Ktoś musi udać, że robi coś potwornego. Wtedy przeniesie się na nową ofiarę. Kiedy zrozumie, że został oszukany, będzie musiał odejść.
Musimy spróbować.
Nie znam nikogo, komu by się to udało.
Może po prostu nikt nie znalazł dobrego podstępu. A jaki jest ten drugi sposób?
Wiedźmińskie bestiariusze mówią, że trzeba spędzić noc w leżu Hima, razem z osobą, którą prześladuje.
Znaczy w nawiedzonym domu. Przyjemnie to tam nie jest, ale chyba nocowałeś już w gorszych warunkach.
Na samym nocowaniu się nie skończy. Trzeba wypłoszyć Hima. Musi wyjść z cienia i pokazać swoją postać. Dopiero wtedy będzie można go zranić.
I na pewno będzie chciał oddać.
Widziałaś Udalryka. To nie będzie łatwa walka.
Wiem, że jesteś sceptyczny, ale chociaż spróbujmy znaleźć sposób, jak oszukać Hima.
To może nie być takie proste. Zresztą żadna z metod nie jest doskonała.
To znaczy?
Udalryk może nie wytrzymać całej nocy w leżu Hyma.
Myślisz, że Hym będzie chciał go zabić?
Sam z siebie nie, wtedy straciłby żywiciela. Udalryk jest wycieńczony, a dom wywołuje w nim złe wspomnienia i silne poczucie winy. Hym na pewno nie przepuści takiej okazji. A im więcej bólu sprawił Udalrykowi, tym silniejszy się stanie.
I groźniejsze dla ciebie. Hmm, no a co z tą drugą metodą?
Hym to demon, a te bardzo trudno podejść. Do tego oszukujący nie może wiedzieć, że oszukuje.
Co?
Hym przyczepia się do człowieka, który popełnił jakiś paskudny czyn. Wzbudza wyrzuty sumienia i karmi się jego żalem. Problem w tym, że jeśli oszukujący jest pewien, że nie zrobił nic złego, Hym to wyczuje.
Czyli jeśli jedno z nas wpadnie na jakiś pomysł, nie może o nim powiedzieć drugiemu, tak? Inaczej podstęp się nie uda.
Właśnie.
Obie metody wydają się ryzykowne, ale dalej myślę, że powinniśmy spróbować podstępu.
Nie wiem, nie jestem przekonany.
Błagam, tylko mi nie mów, że w takich kwestiach też się słuchasz Yennefer. Zresztą jeśli nic nie wymyślimy, zawsze możesz zrobić to po wiedźmińsku.
O co ci chodzi z Yennefer? Już któryś raz o niej wspominasz.
O nic, po prostu zauważyłam, że jesteście bardzo zgodni.
Chcesz powiedzieć, że wzięła mnie pod pantofel?
<laughs> Nie to, żebyś był jakiś wyjątkowy. To chyba dotyczy wszystkich mężczyzn. Nieważne, nieokrzesany Skelligijczyk, odważny rycerz czy twardy wiedźmin. Każdy z was w końcu daje się urobić i we wszystkim słucha się kobiety.
Hmm, i żeby ci udowodnić, że się mylisz, mam cię teraz posłuchać.
Dopóki nie mam na imię Yennefer, ryzyko pantoflarstwa nie zachodzi. No i pamiętaj, że jak nic nie wymyślimy, zrobimy to po twojemu.
Ech, no dobra, niech będzie. Spróbujmy oszukać Hyma.
Dobra decyzja.
Jedyne miejsce, w którym możemy coś zdziałać, to leże Hyma, nawiedzony dom.
No to prowadź.
Nie ma co zwlekać.
Rozejrzyjmy się.
Piękna robota. Musieli sprowadzić z Duna z kontynentu.
Ciri! Nie, to niemożliwe. Zaraza. Próbujesz mnie zniechęcić. To dobrze. To znaczy, że się boisz.
Być lustra.
Stara kołyska. Pewnie należała do Udalryka albo Akiego.
Kołyska dla dzieci. Geralt!
Wymyśliłaś coś?
Tak, mam plan i to naprawdę może się udać.
Jakieś konkrety?
Po prostu musisz tu na mnie poczekać. Niedługo wrócę.
Może coś więcej.
Przecież sam powiedziałeś, że nie możesz znać szczegółów. Więcej nie powiem, musisz mi zaufać.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ja też. To jak, możemy zaczynać?
Jestem gotowy.
Dobrze, niedługo wrócę. A ty w tym czasie rozpal ogień w piecu.
Tam! Biegnie do starego domu!
Łapcie ją!
Weź je. Musisz je wrzucić do pieca. Zaufaj mi.
Uważajcie, żeby nie zranić dziecka. Oddaj mi dziecko.
Do pieca! Wrzuć je do pieca!
Dlaczego? Aki.
Wiedźmin nie popełnił zbrodni. Nie znajdziesz tu ani rozpaczy, ani wyrzutów sumienia. Są tylko zaskoczenie i ulga. Zostałeś oszukany. Musisz odejść.
Już po wszystkim.
Po wszystkim?
Oszukaliśmy Hyma. Myślał, że zabijam twoje dziecko i odstąpił od ciebie, żeby przejść na mnie, na nowego żywiciela.
Ale kiedy zobaczył, że małemu nic się nie stało, musiał odejść. Jesteś wolny.
Wolny?
Hym odszedł, a razem z nim głosy, które cię dręczyły. Wyjdźmy stąd.
Co się dzieje? W głowie mi wiruje, jakbym wpadł w jakiś wir morski.
Geralt, mówiłeś, że już po wszystkim.
Jest wycieńczony, z czasem jego umysł wróci do normy.
Co, co ja teraz zrobię?
Jesteś skołowany, ale spokojnie to minie.
Czuję, jakby ktoś wyrwał coś ze mnie.
To normalne. Hym był pasożytem, a one mocno zżywają się z ofiarą. Dlatego teraz czujesz pustkę. Ale bez obaw. Minie kilka dni, może tygodni i będziesz zdrów.
Dziękuję. Chyba. Bywajcie.
Lepiej go odprowadzę. Wygląda na trochę skołowanego.
Dobry pomysł, a potem? Co zamierzasz?
Zostanę tu jeszcze parę dni. Upewnię się, że z nim wszystko w porządku. A ty? Zostajesz na Spikeroog?
Jeszcze nie wiem, też muszę ochłonąć.
Yennefer na pewno się już niecierpliwi.
Wydawało mi się, że ten temat mamy omówiony.
Jasne. Bywaj. Pomyślnych wiatrów i niech bogini czuwa nad tobą.
Wzajemnie. Bywaj.